Nasze myśli, to w jaki sposób myślimy, ma wpływ nie tylko na nasze samopoczucie, na nasze emocje, na nasze uczucia, ale też na nasze zachowanie, na podejmowane decyzje, na to, w jakim kierunku w ogóle kroczymy, w jakim kierunku zmierzamy. Nasze myśli są niezmiernie ważne i dlatego powinniśmy zadbać o higienę naszego myślenia, o higienę naszych myśli. W liście do Filipian w czwartym rozdziale, w ósmym wersecie apostoł Paweł zachęca, tak parafrazując, myślcie tylko o tym, co jest prawdziwe. Myślcie tylko o tym, co jest dobre, miłe, szlachetne, cnotliwe, godne pochwały, doskonałe. Myślcie, skupiajcie się na tym, co jest prawdziwe, co jest dobre. Nie zawsze jest to proste. Ja to muszę przyznać sama od siebie, to nie jest proste. Kiedy przywalają cię różne problemy e, życiowe, to warto tam jeszcze zerknąć do siódmego wersetu, żeby wszystkie nasze troski zrzucić na Pana Boga i z dziękczynieniem modlić się i ufać, bo On ma o nas staranie. I wtedy będzie pokój Boży właśnie przepełnił nasze serce, więc zrzucić te troski na Pana Boga, e, ale skupiać się właśnie na tym, co jest dobre, na tym, co jest prawdziwe, na tym, co jest miłe. E, powiedziałam, że to nie jest proste i ja sama uczę się tego to praktykować. E, I co przychodzi mi z pomocą? Przede wszystkim Biblia. Jeśli mamy skupiać się na tym, co jest prawdziwe, to jako chrześcijanie wierzymy, że prawda jest w Piśmie Świętym. Słowo Boże jest prawdą. Im więcej wypełniam swoje myśli prawdą Bożego Słowa, prawdą tego, co Bóg do mnie mówi, Bożymi obietnicami, tym mniej tam w tych moich myślach, w tym moim umyśle jest przestrzeni na złe myśli, na jakąś ciemność, tak? Im więcej wypełniam się światłem, tym mniej moje myśli krążą wokół jakichś ciemnych rzeczy. Więc przede wszystkim Boże Słowo, Boża prawda, na niej się skupmy, ją czytajmy, nią się wypełniajmy. Inna taka rzecz, przede wszystkim właśnie taka społeczność z Bogiem. Bliska, intymna więź, społeczność z Bogiem, to też sprawia, że kiedy poznajesz Pana Boga, kiedy jesteś coraz bliżej Niego, w takiej intymnej więzi, tym łatwiej ci przyjąć to, co On do ciebie mówi, właśnie te obietnice, te prawdy, bo poznajesz Jego charakter, poznajesz Jego naturę. Wiesz, że możesz Mu zaufać, że On się o ciebie troszczy i cokolwiek wali się czy pali, to Bóg ma wszystko w swoim ręku i troszczy się o ciebie.
Ważna jest tej, też tej higienie myślenia to, żebyśmy nie pozwalali naszym myślom tak galopować, wiecie, bo my tak lubimy galopować albo w przeszłość i skupiać się właśnie na tym, co takie negatywne nas spotkało w przeszłości, problemy i tak dalej, albo wybiegać w przyszłość, której się boimy, nie znamy i też te nasze myśli gdzieś galopują. Natomiast Pismo Święte właśnie mówi, że mamy skupić się na tym, co prawdziwe, co jest rzeczywiste, co jest prawdziwe, co jest dobre. I mi w tym pomagają na przykład takie, takie codzienne spacery. Kiedy wychodzę, oglądam piękno Bożego stworzenia i skupiam się na tym, co tu i teraz. Mój umysł wycisza się, nie galopuje gdzieś, tylko wycisza się. Skupiam się na tym, co tu i teraz. Ja lubię brać wtedy też aparat do ręki i jak mnie coś zachwyci, zatrzyma, to zatrzymywać to właśnie w aparacie. Czasami się dzielę tym gdzieś tam na Facebooku. Ale to pozwala mi właśnie się wyciszyć i skupić na tym, co jest tu i teraz. Na tym pięknie, na tym, że Bóg jest, na tym, że nic z Jego rąk się nie wymyka. I to zatrzymuje właśnie jakiś taki niepożądany właśnie ten tok myślenia, galopowania w jakimś nieodpowiednim kierunku. To jest ciekawe, że mamy i możemy kontrolować nasze myślenie. A to, jeśli uda nam się to zrobić, jeśli będziemy wypełniać się prawdą, jako chrześcijanie prawdą Bożego Słowa, prawdą tego, co Bóg do, do nas mówi, prawdą Jego obietnic, wypełniać Jego obecnością, powierzać nasze troski Jemu, przerzucać na Niego, a od Niego brać ten pokój, który On daje. Jezus mówi, pokój mój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak jak świat daje, ja wam daję. Kiedy przerzucimy nasze troski na Pana Boga i będziemy wdzięczni za to, co On nam daje, z wdzięcznością, z dziękczynieniem, będziemy pielęgnować też nasze, te nasze myśli, skupiać się na tym, co dobre, a nie na tym, co złe. To też i nasze emocje, i nasze uczucia, nasza ścieżka, nasze decyzje, nasze wybory będą podążać za naszymi myślami. Jeśli nasze myśli są dobre i pozytywne, to nasze uczucia, emocje oraz decyzje również takie będą.